Ciężko z wami.
Ciężko sobą! Masakra!
O nie, zabrałam itemki Grzesia.
No nie!
Sorry.
Moje ity!
<laughs>
<laughs>
Co wy tam tworzycie za parodię tego wszystkiego, nie?
Ruuuzia mnie okradła!
Muruj to szybciej, muruj to szybciej teraz. Nie interesuje mnie to, ale macie to zmurować.
No a co my robimy? Ała! Ja ginę zaraz!
To się podniesie twoje itemy.
Muruj, muruj to.
Nie!
Murujcie to, murujcie to.
Maciek, ty też muruj, a nie tylko cwaniakujesz.
Nie, to normalnie zamuruje zaraz coś, nie?
Murujcie, murujcie. Ruuuzia, ja kładłem podłogę.
Wow. Bo podłoga była najważniejsza, nie?
A! Gdzie mój diamentowy miecz?
Ja go mam!
Oddaj i kilo też!
<laughs> Masz.
Gdzie jesteś?
W pokoju nasz.
Nie no, Ruuuzia, rób ten dach.
No to jak mam tam wejść, jak mi schody znikły? Poza tym...
Masakra.
Ruuuzia, rzucisz mi ten miecz, czy będziesz ten?
No masakra z tobą. No rzuciłam ci miecz!
Gdzie?
No tu w pokoju leży, musisz przejść!
No idź znowu naokoło, nie? To nawet nie jest...
No nie, no nie!
Tego bym nawet pokojem nie
Teraz!
<laughs>
nazwał!
Teraz to ja nie żyję.
O! O, itemki jakie fajne w ogóle!
Co
Wow!
Zostaw to.
wy za parodię robicie tutaj, co?
Maciek! Parodia to z tobą. <laughs>
Parodię to wy robicie tutaj cały czas.
Dobra.
Skąd ich tutaj tyle jest?
No bo nie zbudowałaś dachu.
Nie wiem.
A jest noc.
Bo nie miałam... Nie, no nie wierzę, nie.
<laughs>
Ty, Ruuuzia, dobry agent jesteś. Skąd ich tyle tutaj jest? A może dlatego, że dachu nie mamy? I nie mamy
No bo...
To Maciek powiedział.
ścian skończonych, ani drzwi postawionych.
No to Maciek, Maciek.
No nie. Co? Co Maciek? Co Maciek?
Złodzieje itemów.
Ja nic nie mam. Ja już więcej surowców nie mam, żeby tam postawić, tak, że tak powiem.
No. Ja też nic nie mam.
Au!
Także no musicie sobie radzić sami.
No bo Maciek zrobiłeś taki wielki obrys i myśli, że co?
Jaki obrys?
Taki dom.
No a co? A miałem się gnieździć w jakimś kurniku?
<laughs> Tak.
Ruuuzia, trzymaj twój miecz.
Dzięki.
Tylko łej, żeby ziombiak go nie podniósł.
Tarczę odkładam wam tutaj do tego, nie?
Jestem gotowa. Dajcie, dajcie, o tarcza, tak?
Ta, ta. Gładką kamienną coś tam nie potrzebujemy. Ziemię później sobie wykorzystam.
Ruuuzia to całą złotą Ała!
Zgniłe mięso.
Zbrojkę ublała.
Jak to mnie uderzyło?
No.
Ej, ile was matka w domu więcej nie miała?
Wow. No jak widać nie miała. Maciek, materiały zbieraj.
Zbieraj, zbieraj. Ja teraz sobie na spokojnie.
Ja z Grzesiem tutaj oczyszczam teren z creeperów.
Nie, no nie wierzę, co tu się dzieje.
No.
Grzesio, weź...
Oczyściliście?
Tak! Dajcie mi.
<laughs> Ale się wyzbroiłaś teraz, widzę tutaj pięknie, ładnie. Bardzo ładnie.
O, pająk, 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 pająk.
Nie no, jak Maciuś się za to nie zabierze, to nikt tego nie skończy, co?
No jak masz materiały, to super. Ja nawet nie mogę sobie zrobić kilofa, nic.
Aha.
No.
Dajcie mi jakiś kilof.
Kifow? Ja swojego nie dam, ja mam diaksiowy.
No. To daj mi też, a nie.
No to zrób sobie!
Nie mam diamentów.
Są w skrzyni!
Diamenty.
Tak.
No, patrz go. Co to za gul?
To zombie villager!
Zombie. No nie! Co on tu robi?
Nie wiem, ale... Ubija mnie, to robi, ubija mnie!
Jak on na tobą ma przewagę? No to ten mini zombie cię załatwił! Mini zombie cię załatwił! Skubaniec jest szybki! Gryzie po kostkach!
<laughs> Maciek, dasz radę, wierzę w ciebie.
Ej,
Patyk, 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 patyk.
zgubiłem tarczę, nie?
Jak można zgubić tarczę?
Co jest? Drzwi się same otwierają!
Jak się otwiera... Ty naprawdę macie...
No same drzwi się otwierały! Ruuuzia stoi i nie widzi paranormalnych jakichś rzeczy, które się koło niej dzieją.
Bo Ruuuzia jest sama paranormalna.
Nie. <coughs> O ty, o ty. Cwaniaku ty.
Co, to był komplement!
Naprzód! No nie, łucznicy, serio.
A. No. No nie, ja... Ale cię kopnę zaraz w giata, gościu, nie?
<laughs>
Za tobą, Ruuuzia!
Maciek!
Co?
Buduj tam, bo nas tu wchodzą, no co ty robisz?
No ja się buduję.
No to nie z tej strony!
O, co to było? Co to za jakiś dźwięk ninja?
To był Enderman.
Aha, no to jeszcze Enduś do nas przyleciał.
Super.
No.
No, ja mam jedno życie!
A!
Ja mam jedno życie! Ratuj mnie! Czemu mi je? No nie.
Ratuj mnie.
W takiej chwili mi jadł obiadek.
No ja też nie! <laughs> Żyję.
No w takiej chwili jadł mi obiadek, no ja w siebie nie wierzę. Let's go! Zbieram wszystko. Kto, po co komu dzwon był? Przepraszam bardzo, komu po co dzwon był?
Tobie! Ty bardzo go chciałeś.
Ej, ty masz mój diamentowy ten. Mieczyk.
Ty się nie interesuj, co ja mam, a co nie mam. Nie mam.
Aha!
Nie mam.
O!
Nie mam.
Ej, wiecie co? Wiecie co wam powiem?
A nie, dobra. Masz mój diamentowy miecz.
Nie mam.
Musisz mieć.
Teraz już mam.
Aha.
<laughs> Teraz już zebrałem.
Ej, wiecie co? Wiecie co?
No co?
Poczekaj, zaraz się powymieniamy.
Ja sobie zrobiłam swój diamentowy miecz.
Postaw tutaj, bo... No dobra, chodź się powymieniamy. <laughs> Ale dostałeś czerep.
Do domku, do domku, do domku, nie?
<laughs> Dobra.
A co cię tak Maciek bawi?
Bo w czerep dostał... Wow, co to było?
A ja mam strzałę w głowie.
Dobra, stop. Musimy się powymieniać. Robimy tak. Ja nie chcę tego. Ty też mi daj w zamian za to.
No. Co to było?
No nie!
Co było?
Nie słyszałeś?
Nie.
Brzmiało jak wkurzona Luzia.
<laughs> To bo to była...
Dlaczego dzwon nie mogę położyć?
Maciek, ogarnij się z tym dzwonem, dzwonie.
<laughs>
No co jest? Co jest? Widzę swoją głowę i Grzesia.
Co?
He, he, he. Ej, ktoś się ze mnie śmieje. He, he, he. Jasne, he, he, he. Hero. Jasne. Gdzie ja jestem?
Czyli mówisz, że cię teleportowało?
Tak.
Grzesio, zbieraj wszystko to, co ci rzucam, bo mi niepotrzebne.
No. No dobra, dobra.
Teraz ci niepotrzebne. Za chwilę będziesz za tym tęsknił.
Masz węgiel, masz blok węgla, w ogóle nie wiem, po co mi czernit.
<laughs> Do budowania to wszystko się przyda
Wiaderko masz do szczęścia.
Co to było?
zawsze.
I tego nie potrzebuję. Ta.
Ej, ludzie, nie, ja nie mam jedzenia, potrzebuję. Czemu niebo jest takie czerwone?
Jak czerwone niebo.
Jak niebo jest czerwone?
Ała!
Jak pada u mnie deszcz.
Co jest?
Ty Maciek, ale diamentowy mieczyk to się przytuliłeś, co?
Ruuuzia, ogarniesz tam potworów? <laughs>
<laughs> Mieczyka ci nie oddał?
Ale to oddaj mi jakiś inny. A dobra, mam.
Ej, no tu jest dziura, trzeba ją zamurować, oni tu do mnie wchodzą! Co to co?
No przesuń się!
No idziemy!
Arenę zrobiliśmy, czy co?
No arenę sobie zrobiliśmy, no.
No super.
Dawaj, Grzesio. Buduj, buduj tam szybciej. <laughs>
Ta, bo oni...
Stawiaj dach, stawiaj dach!
Grzesio, nie mogę!
Ja lecę, ja lecę.
Mi lata cały czas tutaj, a ja go próbuję minąć. Dobra, mam.
Do luzi poszedł.
Dobra, Ruuuzia, twój jest.
O!
<laughs>
No bez takich.
No, Ruuuzia, twój jest już, chłop.
Dobra. Już? Dach? Dobra, dach jest.
Nie, nie wszedł tu.
Wchodzimy do środka, idziemy do środka już.
Wszystko jest? Fajnie porobione?
Nie!
Jak nie?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, tędy możemy, Grzesio, już sobie zniszczyć teraz i lecimy.
Dobra, trochę to wyrówno.
O, ej, Maciek, po jak fajnie światło przez okna widać, jak wlatuje.
No, właśnie o to chodziło mi, że ma być tak pięknie tutaj zrobione. To potrójne będzie niestety. To podwójne.
Co będzie? Co będzie potrójne?
Jasność, jasność.
A, okej.
To będzie podwójnie. A tutaj też chcemy widzieć, co widzimy? Ta. Żeśmy widzieli, nie?
No, no, no.
No raczej.
Trzy.
Czekaj, czekaj.
Gdzie on?
No, piękny widok, piękny widok.
Gdzie jest to szkło, które wydobyłem?
To jest all inclusive, all inclusive tu jest normalnie, nie?
Nie wiem. Co się dzieje? Maciek, co ty robisz?
A, nie wiem. No nie, weź go! Weź go, Ruuuzia! Weź go, Ruuuzia!
Tak, weź go, Ruuuzia.
Weź go, Ruuuzia!
Tak, daj mi chleba ktoś, albo jedzenia jakiegokolwiek.
Chlipka?
Tak.
Po co ci chlibek?
Bo mam mało życia?
No to sobie uzupełnij energię.
Trzymaj.
Jak mam se... Dziękuję.
Nie ma za co.
Ale dałeś mi kamień.
A, nie, chleb ci dałem.
<laughs>
To Maciek mi ukradł już.
Ja ci nic nie okradłem.
<laughs> Dobra.
A tutaj robimy taki miks podłogowy.
No, a masz deski na razie, no to co narzekasz?
Co?
O.
No, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
O, i tutaj idealnie taka ten, szkrytka tutaj ludzi aneks kuchenny walniemy.
O, no i dobra, dobra.
<laughs>
A tutaj piękny widok na przestrzeń. Zobacz, zobacz, Grzesio.
Czekaj, czekaj.
Jest przyzwoicie, jest przyzwoicie.
No. Ta na pewno zobaczymy.
Zobaczymy, Ruuuzia, jak będziesz gotować, nie? Jak tak bardzo tą kuchnię chciałaś.
Nie, nie będę wam gotować.
Pieczonego ziemniaczka sobie zjem, o.
O.
Dobra, <clears throat> zobacz, jaki ona piękny widok ma tutaj.
No, <laughs> zatkaj to, proszę cię, zatkaj to.
<laughs> Jak zatkaj. Ma być tu ciemno, tylko z jednej strony ma nam padać światło?
<laughs>
Tak.
No dobra.
Dlaczego? Co to za wizja?
Idę po piasek, idę po piasek.
Po co nam piasek?
No, żeby zrobić szyby?
A, okej.
Ruuuzia, masz tutaj, żeby uzupełnić?
Co? <laughs> No.
To uzupełnij. Dobra, to koniec.
Gdzie jeszcze?
Reszta niech wpada światło.
Dobra, tutaj jeszcze zrobimy może to usunę. Ej, co jest? Kto mnie walnął?
Co się dzieje?
To Maciek był na bank.
<laughs> Maciek troluje, nie?
<laughs> Dzwon, w dzwona ktoś wyje.
To nie ja.
Kto tam był? Ruuuzia jest tylko, dobra. O, w końcu nie pada!
Ruuuzia troluje tym dzwonem.
<laughs>
Dobra, teraz pytanie, Ruuuzia, jak ty chcesz gospodarować tak wielki pokój?
Pieczone ziemniaczki.
Maciek taki wybudował. Mamy piecyk, patrzcie, już tu ładny.
No nie, no słuchaj, wiesz, nasza przygoda dopiero co się rozpoczyna, to tutaj będzie dopiero fajnie porozstawione wszystkie później rzeczy.
No.
No tak.
No, prawda. Lu.
Uzupełnimy sobie.
Tylko nie podoba mi się jedna rzecz, muszę zrobić coś innego, o. Co to? Ktoś rzuca czymś?
To ja rozbijałem szyby.
Aha. No dobra. Masz szczęście, że chlipkiem mogę rozwalić podłogę. Ale kamień z tego chleba, nie?
<laughs>
A mówiłem, żeby z piekarni brać, a nie.
Świeży, z piekarni.
<laughs>
No świeży z Kto to niszczy cały czas coś?
No co? Grzesio?
Ej, no ktoś zabrał piec, w którym ja robiłem szkło.
Nie wiem.
Ruuuzia!
Tak?
<laughs>
Słucham? <laughs>
Co się stało?
Proszę zrobić mi to szkło, nie?
Co ci strollowała?
Bo nie lęcie za siebie dosłownie, nie lęcie.
Ale ty, jak mam ci zrobić?
Nie lęczę. Węgielek na dół i piasek do góry, nie?
O Jezu, jakie wymagania.
Laś dwa, nie? Bo ja chcę skończyć te szyby i iść spać, bo już trzecią noc nie śpimy. Walczymy, polywają nas, mam jakieś dziwne wizje w ogóle. Ja widziałem Maćka głowę, brakuje, żebym kurde na swoim łóżeczku przed snem zobaczył głowę Maćka albo twoją, nie? I będę miał w nocy koszmary. Znowu.
No ta, na pewno, ta.
Grzesio, no co ty?
Ruuuzia, gdzie ten piec?
Czego znowu chcesz? No w pokoju, tam gdzie jego miejsce?
A, no rzeczywiście. Zmieniliśmy miejsce, dobra, przepraszam. Nie było tematu.
<laughs>
No, jak to kobieta, ona robi gwałtowne przemeblowanie wszystkiego, nie?
No.
I jak szybko przychodzisz, patrzysz, a tam nie leży w tym miejscu, co powinno leżeć. I jak ja mam myszę kapnąć?
No ja przychodzę i gdzie jest mój piec, gdzie jest szkło, które mi się tutaj robiło? No nie ma, dzwoń do szklarza, nie?
No.
Cicho tam, a nie marudzicie.
Ja marudzę! Ja marudzę!
Ta.
My byśmy już byli z Maćkiem na epickiej przygodzie, a bawimy się, kurde, nie wiem, w symulator fachowca od 7 boleści.
Tak?
Cześć, bo przed chwilą nie będzie tu mapa żadna. Jak ją zepsuć?
<laughs>
Co zepsuć?
Dobra. Nie zepsuć, tylko naprawić.
Już chcę psuć jakieś rzeczy.
O.
Ale patrz, ludzie to od razu się odcina.
Ty, ona już się odgradza, ona już się odgradza. Ona już sobie robi pokój, nie?
Ej, ale patrz, nie zrobiła go małego, ile miejsca się wzięła, nie?
No.
No? A co wy myślicie, że ja będę w jakimś kurniku mieszkać?
Przed chwilą jak podzieliłem to tak piękniusio, ładniusio, to mówiliście, co wy robicie, ble, ble, ble.
Dobra, ja się też odgladzam pokój, ja biorę ten tu.
Maciek wynocha z mojego pokoju. <laughs> Maciek, nie będziesz tutaj spał ze mną!
Dlaczego nie mogę spać w tym pokoju?
<laughs> Bo to mój pokój.
Już mój. Budujesz mi pokój, dziękuję.
Ej, gdzie drzwi do mojego pokoju?
Jeszcze ścian...
Ja tu buduję pokój, luzia. Poszedł!
Gdzie niby?
<laughs>
Jaki tu budujesz pokój, skoro to jest moje wejście do pokoju?
No, ja z drugiej strony się ślub.
No dobra. A jak ja mam sobie zrobić pokój?
Dobra. <laughs> O dobra, możesz być ze mną w pokoju.
A tak sobie będę spać, czekaj. No nie mogę się położyć. Dobra, mogę położyć sobie już łóżko, dobra. Jest okej, jest okej.
Dobra, ja tak jak lubię, no to tapeta w dilta. Póki co.
<laughs> Pomogę ci ją budować nawet.
<laughs>
Nie ma problemu.
Maciek myśli, że będziesz mógł tam z nim wtedy spać, tak? Czy co?
Nie no, Maciek, na spokojnie się pomieścimy.
Nie, on sam sobie będzie spać. Spoko.
<laughs>
No jest spoko, dużo miejsca.
A! Co jest?
Co się
Co jest?
Lepiej nie śpi, moja głowa.
stało?
A! Herobrine! Herobrine tam był! Patrzył na mnie za ściany!
Co ty gadasz? Wiem, że zniknąłeś mi z pomieszczenia, ale weź ty tabletki jakieś znowu.
Jakie tabletki?
Jaki Herobrine? Przecież to mit, mówiłem już.
<laughs> Cykorki.
No, Grzesiu, co ty?
Maciek, te okno mi tu nie pasuje za bardzo.
Co ty z dirta robisz u siebie?
Bo nie mam materiałów. Potem Grzesio też już tutaj zrobił, patrz jaką ścianę artystyczną.
Jak to... Co?
Później będziemy mieli materiały, to będzie tak ekstrawagancko, guys.
<laughs> A gdzie kibel?
A ty co teraz robisz?
Co? Patrz, zaraz zobaczysz, co ja tu będę miał.
Balkon se robisz?
Jaki balkon, patrz to. Ja widziałem takie w nowoczesnym budownictwie. Patrz, co ja tu będę miał.
Aha. <laughs>
Ale sam będziesz to mył.
Spoko.
Wszyscy będą cię podglądać.
No. <laughs> Ty będziesz...
Niech patrzą na takiego supermasztela.
A no dobra, no dobra.
Puchu będziesz robił.
Niech mają widok na tego przystojniaka, który tu mieszka.
<laughs>
No nie powiedziałabym, ale okej.
Aha!
<laughs>
Czuję się urażony.
A, nie ma za co, starałam się.
Co ty sobie ogarnęłaś tutaj za skrzyneczkę, Ruuuzia?
To jest moja skrzynka na własne rzeczy. Odczep się od niej. To jest na moją prywatną... Na moje prywatne rzeczy, no.
Szkło zabieram.
Grześ... Jak zabierasz szkło, złodzieju?
No bo ładniej tutaj ustawię już ci szkło. Miałaś szkło i nie wykorzystałaś szkła. No to co to za głowa?
Jakie szkło? Ja miałam dwa...
Zrób szyby, taniej wyjdzie.
A zrobiłem szkło.
No tak, ale później... Aha, dobra. No ja się szybę wstawiłem, ładniejsza jest.
A tam nie wiem, co jest ładniejsze.
<laughs> Maciek.
Co? Co?
Nic, nic. Po prostu nic.
Dobra.
No dobra, ja już skończyłem. Swoją miejscówę już mam zrobioną. Fajnie, wygodnie. Będzie pięknie, przestrzennie, przestronno.
<laughs> Maciek to na korytarzu, nie?
<laughs> Jakim korytarzu? To jest mój duży pokój.
Ej, ale zauważyliście, że Herobrine się uspokoił?
Tak uspokoił się, nie?
No.
Jak w pokoju mi się pojawił i mnie podglądał, nie? To bardzo się uspokoił.
No to większe sobie szybki zrób.
<laughs> Będę widział, kto mnie podgląda.
Ja powiem tak, nie? Kto nie zamyka drzwi, jak wychodzi z domu.
Ruuuzia.
Maciek.
No, na pewno.
Musi powiedzieć Maciek, powiedzieć teraz, że Grzesio.
No, na pewno.
Maciek jest po mojej stronie, nie po stronie jakiejś samicy, która się od nas odgradza pierwsze cio.
<laughs> Ej, zrobiłam tutaj dziurę. O, już ją zatkało.
O, wiem, co jeszcze się zrobię w pokoju i będę miał coś fajniejszego od ludzi.
Maciek, to jest twój pokój? Masz drzwi ci wstawię.
A, dziękuję, bo już chciałem kosić się mu. <laughs>
Aha!
<laughs> Grzesio.
Aha!
<laughs> Dobre to było. On ci drzwi zabierał.
Nie, nie.
Pora się odezwałaś, powiem ci tak, nie?
To było dobre.
<laughs>
Epiczne, nie?
No, że tak powiem.
Nie, ja się tak nie bawię, nie?
<laughs>
Nie, to było dobre.
Ej, sorry, bo nie mogę wyjść z twojego pokoju, dobra.
<laughs>
<laughs> No, dobra, co?
Nie.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, ale Grzesio to ma pokój z widokiem na księżyc i łóżeczko. Uuu.
Ja tak nie mam, no ale dobra, muszę się przyzwyczaić do tego, co mam, no co będę płakać, nie?
<laughs> A co ty mi sufit ukradłeś?
Co? Ja u ciebie nie jestem. Co ty robisz?
Bo źle postawiłam te klocki.
A, do lawy wpadłem!
Jak można wpaść do lawy?
<laughs>
Nie no, nie podoba mi się to.
Czekaj, ja mam pomysł, Ruuuzia i Grzesio, zaraz zobaczycie, pójdziecie do mojego pokoju. Grzesio!
Ja się palę!
Ej, nie do domu! Z drewna było niektóre rzeczy.
<laughs> No właśnie, podłogi na przykład.
No, co ty, pogrzybiło cię?
No.
Jakiś nienormalny jesteś? Czy co?
Może.
Dobra, tutaj tą ziemię trochę trzeba zrobić, bo tak nie może być.
Chwilę, ja... No to ziemię to trzeba by było... O, Maciek nie zamknął drzwi.
Ja zamknąłem. Ty, gamoniu, wchodziłeś przed chwilą znowu!
Mhm. Ja nie wchodziłem, ja wbiegałem, a to jest różnica.
No to jak biegałeś, to nie zamknąłeś znowu.
Chłopaki,
No.
Kurczę, no nie wziąłem tego, co miałem zabrać ze sobą, żeby wam
uspokójcie się.
Ty, a może tak naprawdę to Herobrine ten...
pokazać coś zaraz.
Nie za...
Ty to Herobrine tak otwiera i zamyka drzwi na bank!
Ta, zganiajcie na postać fikcyjną.
Sam jesteś fikcyjny, nie?
Maciek, on nie jest fikcyjny.
Jest fikcyjny, dobra, cichutko, bo zapomniałem, pomyślałem, co chciałem zrobić. Dobra, jest.
Co ty...
Nic.
No właśnie. <laughs>
Biegnę już. <laughs> I jumpy!
Oko pająka.
Ruuuzia, widziałem cię przez moment.
No ty mnie nie podgląduj tutaj.
Nie podgląduj ludzi.
No.
O,
Okej.
Tik, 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 tik.
taką będę miał tabliczkę. Zapraszam do mojego pokoju za 3 sekundy.
To już chwila. Bo ja też...
Ej, macie szybkę jedną dla mnie?
Nie.
Szybkę? No chyba cię! Nie będziesz mi podglądać.
Nie. Nie chciałam cię podglądać, fu.
Już robiła tam Maciek jakieś dziury w ścianach.
Ej, chodźcie tu do mnie do pokoju. Chodźcie do mnie do pokoju.
Czekaj chwilę.
Grzesio?
No.
Co robisz?
A taką...
Co to za dźwięk?
Nie wiem.
Co to za dźwięk?
Jaki?
No jakby ktoś walił nam w domu.
Nikt nam nie wali. Dobra, chodź tu.
O, i teraz elegancja flancja, czy ja mam w pokoju.
Elo, byku.
Pod C, pod C.
Maciek.
Spójrzcie na to i C.
Elo, byku.
No.
No przecież widziałam nawet bez C. Patrz, Grzesio, co on sobie zrobił.
Tam. Za okno.
Nie wierzę.
Tak z samego rana, żeby miał motywację, nie?
<laughs> A jak, elo byku.
Ej, ma ktoś szkło dla mnie troszeczkę?
<laughs> Jest okej.
Nie.
No, dobra. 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 Nie, ja tych drzwi tutaj nie chcę. Ja je chcę tutaj.
O, wiem, co jeszcze się zrobię
Maciek!
Co?
do pokoju.
Nie rób tak. Możesz mi usunąć te drzwi, Maciek, bo mi się jakoś nie chcą. Dziękuję. Maciek!
Potrzebuję coś takiego.
Co?
Przestań mi syfić w pokoju piachem! I po co ci to okienko do mnie?
<laughs> Jakie okienko?
Ja tu potrzebuję szybę, a nie tutaj.
Ale to nie ja zrobiłem!
Grzesio, weź mu coś powiedz! Patrz, co on robi.
To nie ja zrobiłem!
Co?
Spójrz, co on zrobi. Zrobi to okienko, żeby nie podglądać.
To nie ja zrobiłem!
To nie wiem, ja nie wiem, co wy tam macie między sobą.
Grzesio tutaj był u mnie w pokoju, cwaniaczek. No i pękła szyba.
No i co ty? Ja tą szybę chciałam tutaj.
Ale to nie ja zrobiłem!
Maciek, nie wierzę ci coś.
No mówię poważnie.
No dobra, dobra.
Co to?
Zepsuję ten twój dzwon, zobaczysz. <gasps>
<laughs>
Ej!
Dobra.
U!
Zobaczcie, co się stało! Grzesiu, szybko!
Pokój Ruuuzii Rip.
Co? Gdzie?
Pokój Ruuuzii Rip.
Zobacz, co się wydarzyło!
Gdzie?
No, w holu!
Tutaj. <clears throat>
Co?
Patrz, patrz! Na napis.
Pokój ludzi rip.
Nie było tego napisu tutaj!
No. No nie było, nie było.
No to nie ja na pewno.
Przyznać się, który to zrobił.
No nie, no ten wykładzik.
No nie ja.
Nie, no jeszcze sobie obraz powiesił. Nie, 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 nie,
No ja nie, co?
Co?
nie.
Poszli z mojego pokoju! Co? Mój dywan! Zostawaj, odkładaj ten dywan! Oddawaj ten dywan, Ruuuzia! Oddawaj dywan!
<laughs>
Wyjdź stąd! Przestań, nie bij mnie!
Dywan! Dywan, bo źle skończysz! Dywan, bo źle... Ruuuzia!
Zostaw mnie! Maciek, mam jedno serduszko!
Oddawaj dywan! Oddawaj dywan!
Zostaw mnie!
Maciek, pożycz siekierkę.
Masz dywan.
On też ci go zabrał!
Uciekaj teraz szybko, to jest ten czas!
Nie, ej!
Jedz chlibek!
Mój dywanik!
Surowe złoto możesz też zjeść, też będzie działać.
Co?
Zamiast pójść sobie na owce, to dywanik mi zablali, nie?
O nie! Grzesiu, pobrudziłeś mi podłogę w pokoju.
Dobrze ci tak.
O, może ja zrobię sobie tak.
<laughs>
Masz za swoje.
Widzicie? A ja sobie wziąłem małą przestrzeń pokojową i u mnie nic się nie dzieje.
Zadowolony, nie?
Tak. <laughs> Co przyszła zobaczyć, a co jeszcze zakosić ci tutaj?
Cześć, Grzesio.
<laughs> I co?
Ja się śmiałem, że bez zbrojki nawet, pamiętaj o tym.
A jak się robi plakietkę, żebym sobie też napisała nad drzwiami?
Trzymaj. A nie, gdzie ja to mam? Nie mam plakietek.
O nie.
A gdzieś miałem, gdzieś są plakietki. Chyba w tej skrzyni na przedpokoju.
Masz.
Dobra, guys, mi się wydaje, że te pokoje już robiliśmy, jest git, więc można iść spać i co? I jutro wstać i dalej działać.
Myślicie?
No tak myślę. Ci się jeszcze plakietki robią, nie, ja z wami nie mogę, poddaję się.
<laughs>
A mi nawet plakietki nie zostawili żadnej. A dobra, a wiem, co ja się zrobię. Zrobię się tak. I zrobię sobie jeszcze tak. Pyk, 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 pyk.
Co? Co? Co kombinujesz, Ruuuzia, już?
Wyjdź stamtąd.
Ruuuzia! U ciebie jest kłewka na podłodze!
<laughs>
No mówię poważnie.
O! No i teraz elegancio! Patrzcie, jak ja mam teraz w pokoju, czy się wstawiłem z Ikei świeżo.
O, jaki ładny dywan, ja go chyba wezmę, jaki stolik.
Ten, co zrobił stoliczek, tutaj czachę, tutaj obrazy, tutaj pan Kolumb się normalnie
<laughs>
No!
odzywa, no
No.
Palcem po mapie.
nie, no nie.
Grzesio, Grzesio.
Co?
Zobacz plakietkę Maćka.
Śmierdzia.
Jej! Ja tak nie miałem! Ja tak nie miałem, przecież to zostało zmienione, przecież ja inaczej napisałem.
Ruuuzia tylko dziewczyny. Ścioty też mogą.
<laughs>
Albo nie, bo ja już tutaj widzę, że Ruuuzia już jakieś czerwone ślady gdzieś tutaj na podłodze, nie?
To uważajcie lepiej.
Dobra, guys, ja powiem tak, idziemy spać, a jutro będziemy dalej działać, jakaś wyplawa, ale
No, tak, tak!
Tak jest!
jestem zadowolony, bo Herobrine się wkurzył, bo zrobiliśmy piorunochron.
I nas nie może strzelać.
Dokładnie i nie może nam nic zrobić, nie może nam nic zrobić.
Dobra, no to co, do jutra, każdy do swojego
<laughs>
Dobranoc!
pokoiku, dobranoc!
Pa, dobranoc.